Nowe auta doprowadzają nas do szału. Sztuczny dźwięk silnika, bo przecież trzycylindrowe jeden zero, które kupiłeś w pakiecie Sport, musi brzmieć jak V osiem z PlayStation. Zamiast klasycznego lewarka skrzyni biegów mamy to. Wszystko przez dotyk. Chcesz włączyć muzykę ze swojego telefonu? Wejdź w media, połączenia Bluetooth, sens życia, sens istnienia, a może do końca trasy uda się podłączyć twój telefon. Agresywny lane assist. Pachołki robót drogowych po lewej i prawej, a twoje auto zaczyna bawić się w kamikadze. Na kawę zatrzymywać się już nie musisz, ale żeby zmienić spodnie? Już tak. System start-stop. Jedziesz, światła, stop. Silnik zgasł. Podnosisz stopę, zapalił. Ktoś przed tobą zamulił i naciskasz hamulec. Znowu zgasł. Zdrowaś Mario! Noga w górę, znów zapalił, ale może by tak pojechać? Czekam, aż wprowadzą odblokowywanie auta twarzą. Ja z rana kontuzjowany obudzeniem, spóźniony do pracy. Nice, bo